W dniu dzisiejszym podpisujemy umowę z firmą Drogbet na wykonanie remontu odcinka drogi powiatowej o długości cztery kilometry dziewięćset trzydzieści metrów. W ramach remontu sfrezujemy istniejącą nawierzchnię, ułożymy warstwę wyrównawczą i nową warstwę ścieralną. Dodatkowo zostaną ułożone nowe pobocza, odmulone i oczyszczone rowy. Powstanie również nowa organizacja ruchu. Wykonawca został wyłoniony w trybie przetargu nieograniczonego i muszę powiedzieć, że było bardzo duże zainteresowanie. Złożonych zostało siedem ofert i najkorzystniejszą ofertę przedstawiła firma Drogbet Marcin Głuchowski. Odcinek drogi przebiega przez dwie gminy. Na terenie gminy Sochaczew mamy do wykonania remontu około dwóch kilometrów, natomiast na terenie gminy <clears throat> Nowa Sucha około trzech kilometrów. Termin realizacji został przewidziany na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, na połowę lipca.
Kolejna znakomita wiadomość dla mieszkańców ziemi sochaczewskiej. Kolejne pięć kilometrów dróg powstanie przy wsparciu rządowej dotacji i współpracy naszych samorządów, powiatu sochaczewskiego, gmin Sochaczew i gminy Nowa Sucha. Droga, która połączy Wikcinek, Marysinek z Jeżówką, to element takiego łączenia powiatu sochaczewskiego poza centrum, czyli miastem Sochaczew. Patrzymy na to w perspektywie kolejnych prac, które będą prowadzone na łączeniu gminy Teresin z gminą Sochaczew i dzięki tym pracom mieszkańcy gmin Nowa Sucha, Sochaczew i Teresin zyskają komfortowe, bezpieczne połączenie. Cieszę się, że te lata to największe w historii inwestycje w drogi na ziemi sochaczewskiej. I cieszę się, że bardzo szybko realizowane są projekty, bo niedawno, kilka tygodni temu, przekazywałem na ręce pani starosty, panów wójtów promesę na wsparcie rządowej dotacji właśnie na tę drogę. Dziś mamy rozstrzygnięty przetarg i jest podpisywana umowa. Dlaczego tak ważne są inwestycje drogowe w powiecie sochaczewskim? Dlaczego tak ważne jest budowanie dróg, modernizacja dróg w powiecie sochaczewskim i w mieście, i w miejscowościach, które są w gminach powiatu sochaczewskiego?
My wyrównujemy szanse ludzi, którzy mieszkają w małych miejscowościach na ziemi sochaczewskiej, takich jak Jeżówka, jak Wikcinek, jak Marysinek, jak Kościelna Góra, jak Kurdwanów. Z tymi ludźmi, którzy mieszkają w największych miastach. Bo ktoś, kto urodził się w małej gminie Sochaczew, w małej gminie Nowa Sucha, w mieście Sochaczew, ma pełne prawo do dobrych warunków życia. Chcemy, żeby ludzie, którzy dopiero zastanawiają się, które miejsce na ziemi wybrać za, na budowę swojego domu, na osiedlenie się, bardzo chętnie patrzyli na ziemię sochaczewską. I właśnie po to są takie inwestycje. Z tych dróg będą korzystali rodzice, dowożąc dzieci do szkół. Z tych dróg będą korzystali młodzi ludzie, dojeżdżając do pracy. To jest sedno naszej, naszej pracy, naszej współpracy. I cieszę się, że w porozumieniu, w zgodzie, razem z panią starostą, z panami wójtami możemy podnosić jakość życia mieszkańców ziemi sochaczewskiej. Bardzo mocno trzymam kciuki za to, żeby ta inwestycja jak najszybciej powstała. I też trzymamy kciuki za drugą inwestycję na styku gmin Teresin i gmina Sochaczew, bo dzięki temu mieszkańcy trzech gmin, gminy Nowa Sucha, gminy Sochaczew i gminy Teresin, zyskają komfortowe, dobre połączenie. A dzisiejsza konferencja, budowa pięciu kilometrów dróg pomiędzy gminami Sochaczew i gminami i gminą Nowa Sucha, to jest też bardzo dobra wiadomość dla tych wszystkich, którzy kochają turystykę rowerową, który wol-, którzy wolny czas spędzają na rowerach, bo zyskają pięć kilometrów dobrych dróg do wypraw rodzinnych, do jazdy z przyjaciółmi, a ziemia sochaczewska staje się coraz lepszym, bardziej komfortowym miejscem do życia.
W imieniu samorządu powiatu sochaczewskiego bardzo serdecznie dziękuję za to olbrzymie wsparcie rządowe na remont drogi. A ten remont jest o tyle ważny, że środki, które pozyskaliśmy, pozwolą nam na wyremontowanie bardzo, bardzo oczekiwanego już od lat przez mieszkańców odcinka drogi i połączenie tak naprawdę tych dwóch gmin. Jesteśmy bardzo wdzięczni panu ministrowi Maciejowi Małeckiemu za to, że właśnie tak bardzo nas wspiera, ale również chciałam podziękować całemu rządowi za taką bardzo dobrą inicjatywę, że powstały programy, które polegają na dofinansowaniu właśnie remontów, bo jeszcze kilka lat temu można było ubiegać się o dofinansowania, ale głównie chodziło o kwestie inwestycyjne. Niestety często się zdarzało tak, że ze względów formalnych czy braku, braku odpowiedniej szerokości pasa drogowego Pozyskanie środków na typową inwestycję było bardzo trudne, a ten program myślę, że ułatwił zarówno wszystkim gminom, jak i nam, samorządowcom w powiatu sochaczewskiego, wyremontowanie, oddanie mieszkańcom do użytku dróg na terenie całego powiatu. Bardzo dziękujemy za to wsparcie i cieszymy się, że takim wspólnym wysiłkiem, bo mamy tutaj dwie gminy, mamy powiat, mamy y, oczywiście wykonawcę, który też jest z naszego terenu. Y, Wszystko dzieje się na terenie powiatu sochaczewskiego. No i oczywiście wsparcie ze strony y, rządowej, za co jeszcze raz, panie ministrze, dziękuję.
Wielki dzień dzisiaj w życiu powiatu sochaczewskiego, bo przygotowujemy się do podpisania kolejnej wielkiej umowy. Tu dzięki funduszom rządowym, dzięki panu ministrowi Maciejowi Małeckiemu e, zrobiliśmy przez te lata ogromny postęp w przebudowie, w remoncie, inwestycjach na drogach lokalnych. Wszyscy sobie zdajemy sprawę, jak ważna jest dobra komunikacja, jak przyczynia się do rozwoju, jak poprawia komunikację, jak na co dzień poprawia życie wszystkich naszych mieszkańców. Wiele cennych inwestycji zostało realizowanych i jest realizowanych. Dzisiaj kolejny odcinek to jest taka jakby południowa obwodnica powiatu sochaczewskiego, dotykająca do pięćdziesiątki i do dróg powiatowych łącząca. Na pewno przyczyni się do wspaniałego rozwoju tych terenów. Ludzie chcą mieszkać w dobrych warunkach, chcą żyć w dobrych warunkach i mieć dobrą komunikację. Serdecznie dziękujemy za te fundusze, które do nas tu spływały na przebudowę, na inwestycje, na remonty dróg. Dziękujemy bardzo za, za środki finansowe na tą drogę. Myślę, że jest z nami wykonawca, że w przyszłym roku położymy, tam wyremontujemy, położymy nową nawierzchnię. To był, to jest bardzo cenny program. Warto go kontynuować, warto utrzymać, bo środki na budowę dróg, o nie tych ekspresowych czy autostrad, to one z reguły jakoś się znajdują. Natomiast ciągle były problemy ze środkami na drogi gminne, na drogi powiatowe i tutaj ten program budowy dróg lokalnych, remontu dróg lokalnych jest fantastycznym, bardzo dobrym programem.
Dla mnie, szczególnie w imieniu mieszkańców naszej gminy, to, to niezwykle radosna wiadomość. Drogi powiatowe są kluczowe dla ruchu lokalnego i ponadlokalnego w szczególności. Ten ruch jest zbierany z kilku miejscowości, w tym wypadku nawet i z kilku gmin.
Drogi powiatowe są w różnym stanie. Były wyremontowane, szczególnie ta droga w kierunku Kościelnej Góry do węzła autostradowego w Wiskitkach i tam ruch jest rzeczywiście bardzo duży. Poprzez drogę, która będzie remontowana przez Jeżówkę, Nowy Białynin, uzyskujemy alternatywę dla ruchu pojazdów w kierunku drogi pięćdziesiąt i właśnie wspomnianego węzła autostradowego. Ten ruch jest taki naturalny w kierunku Warszawy, bardzo dobre połączenie i kiedy jest ta alternatywa, to wtedy ten główny ruch nie będzie przebiegał tylko na przykład przy szkole w Kurdwanowie czy przy kościele w Kurdwanowie, gdzie są takie elementy trudne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo ruchu drogowego, to na pewno poprawi to bezpieczeństwo w tym rejonie. Również mieszkańcy, w szczególności miejscowości Wikcinek, Nowy Białynin, Marysinek, zyskają bardzo dobre połączenie. Od dawna zgłaszaliśmy, że ta droga naprawdę jest w bardzo trudnym stanie, trudno się poruszać, bardzo zdegradowana nawierzchnia tej drogi, dlatego bardzo się cieszę. Też widzimy, co się dzieje na drodze równoległej, prawie że w Rokotowie, Orłowie, kiedy odbywa się upragniony remont. Także bardzo dziękuję tutaj wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, żeby te drogi powiatowe w tym rejonie były poprawiane. Mam nadzieję, że to nie ostatni taki element, bo tych dróg powiatowych do przebudowy, do remontu na terenie gminy Nowa Sucha jeszcze trochę jest.